Zapraszam Cię do medytacji, która pomoże Ci skupić się na swojej wewnętrznej energii żeńskiej. Ta praktyka pomoże Ci poczuć się bardziej związana ze swoim ciałem, umysłem i duchem, a także z otaczającym Cię światem. Zanim zaczniemy, znajdź spokojne miejsce, w którym będziesz mogła usiąść lub położyć się wygodnie. Upewnij się, że nie będziesz rozpraszana przez najbliższe dziesięć minut. Możesz zapalić świecę, włączyć delikatną muzykę lub użyć olejków eterycznych, aby stworzyć przyjemną atmosferę. Rozpocznij od głębokich, spokojnych oddechów. Wdech przez nos, wstrzymaj oddech na kilka sekund, a następnie powoli wydychaj przez usta. Pozwól swojemu ciału się zrelaksować z każdym wydychanym oddechem. Teraz skup się na swoim sercu. Wyobraź sobie, jak bije w rytmie natury. Bije w harmonii z otaczającym cię światem. Poczuj ciepło i miłość, które emanują z tego miejsca. Przenieś swoją uwagę do swojej macicy. To centrum twojej kobiecości, miejsce, w którym rodzi się życie i twórcza energia. Poczuj połączenie z tym miejscem, z jego mądrością i siłą. Wyobraź sobie, jak z twojej macicy wypływa ciepłe, różowe światło. To światło rozprzestrzenia się po całym twoim ciele, otulając cię miłością i akceptacją. Poczuj, jak twoja energia żeńska rośnie i staje się silniejsza. Teraz skup się na swoich zmysłach. Poczuj zapachy, które cię otaczają, usłysz dźwięki natury, dotknij swojego ciała, poczuj jego ciepło i miękkość. Bądź wdzięczna za te doznania, za możliwość doświadczania świata poprzez swoje zmysły. Pomyśl o swoich pragnieniach i marzeniach. Co chcesz osiągnąć? Jakie są twoje cele? Wyobraź sobie, jak twoja energia żeńska pomaga ci je realizować. Poczuj, jak z każdym oddechem stajesz się bardziej pewna siebie i swoich możliwości.
Na koniec podziękuj sobie za tę chwilę spokoju i refleksji. Poczuj wdzięczność za swoje ciało, umysł i ducha. Pamiętaj, że jesteś silna, piękna i pełna mądrości. Twoja energia żeńska jest potężną siłą, która może zmieniać świat. Kończąc tę medytację, otwórz oczy i powoli wracaj do rzeczywistości, zachowując w sobie spokój i harmonię, której doświadczyłaś.